Hej, moja Aksinafy, witajcie. Dzisiaj postanowiłam zrobić filmik, jak tworzę siebie w Gacha Life, a nie wiem, robię ten filmik tylko dlatego, że robię teraz mini movie i długo nie pojawia się film, dlatego żeby mój kanał nie stał się opuszczony, będziemy tworzyć postać, tak z nudów. No dobra, zaczynamy. Skórę mam bardziej gdzieś taką, bo jestem dość blada. Nie wiem, tak. Nie, znaczy taka. Jeżeli chodzi o wielkość, to chodzę do czwartej klasy, więc taka może gdzieś być. Włosy mam... Tu mam takie pejsy. <laughs> Nie wiem. O, teraz już będzie gorzej. Nie no, na pewno nie mam takich. Takich też nie mam. Ludzie, nie mam moich włosów. Mam coś takiego. Dobra, powiedzmy, że mam takie. Bo ja mam takie właśnie... Nie mam grzywki. Nie wiem, jak zrobić, bo to nie jest grzywka, to jest... Dobra, mam coś takiego. Jeżeli chodzi o włosy, to mam dość długie włosy, więc to będzie gdzieś tak. Tak moja stara oc właśnie była. Miała właśnie dotąd włosy i miała takie włosy oprócz tych. Teraz kolor. Mam brązowe włosy, więc tu mam gdzieś takie cieniowane. Tylko wezmę bardziej ciemne, bo ja mam... Nie, no bez przesady, dobra. Dobra, niech będą takie. Oczy, Boże. Mam dość dużo rzęs. Nie wiem. Takie? Chyba takie. Albo takie. Takie mam. Kolor. Oczywiście kolor też mam brązowy. Źrenic. No. Mam takie źrenice. Ale to głupio wygląda do tego. No, tak. Więc raczej nie będę robić źrenic, bo nie chcę. A ogólnie przepraszam, trochę mam katar, bo mam uczulenie na kota, a właśnie głaskałam kota. Buzię, no uśmiechniętą, no. Chociaż nie... No, takie brwi. Nie mam żadnych okularów, nie noszę okularów, na szczęście. No nie, no tutaj stąd nie będę nic brać. Piegów. Co ja mam? Ludzie, co ja mam? Nie, stąd nic nie mam. Niestety. Ubrania. Teraz zrobię najbardziej ubranie, jakie noszę. Takie, wiecie, no takie po prostu moje ulubione. No to moje ulubione to będzie takie, no takie, nie wiem, czy to będzie. O, jest, dobra. Takie coś. To jest szare. Takie o, takie jaśniutkie.
To ma takie? Nie, to nie ma takich. To ma takie albo... Nie, to jest podwinięte. To ma takie coś. Buty. Chyba te. Tylko muszę zmienić kolor, bo moje są takie czarne tutaj. To mają białe. Rękawiczki. Nie, nie mam żadnych rękawiczek. Pasek. Nie będzie widać paska, więc nie daję. Na głowie ja nic nie mam. Raczej. Pasek nie noszę. To czegoś takiego. Nie, no nie mam żadnych tych. O, jeżeli chodzi to ta bluza ma coś takiego tu. Więc o. Takie albo bardziej do tego podobne coś muszę znaleźć. No na pewno nie to. <laughs> Też nie. Dobra, zostanę przy tym. Okej. Na pewno nie mam żadnych skrzydeł, ani żadnego ogona. Nie, nie mam też niczego z tyłu, więc no tak prezentuje się właśnie moja... Nie, jeszcze... No tak, miałam tu jeszcze taki kaptur. Taki, on ma tutaj, o, jest tu biały. No więc, jeszcze się nazwę. Tak, to moje imię. Poza. Moja ulubiona poza. To ta. Jeszcze zrobię oczy bardziej. I oto ja. Brawo!